Dobra, nie wytrzymałem. Na nocnej wyprzedaży kupiłem najtańszy możliwy dysk S S D. Yy, cechuje się on prędkością odczytu na poziomie trzy tysiące pięćset megabajtów na sekundę. I co chcę zrobić? Chcę sprawdzić, czy nadaje się do tej konsoli, czy nie. Żeby zamontować dysk S S D, najpierw trzeba zdemontować podstawkę. Następnie należy od strony napędu zdjąć obudowę. Jeżeli posiadasz konsolę w wersji digital, jest to prawa strona konsoli. Pięknie zeszło. Odkręcamy śrubę i zdejmujemy blachę. W środku znajduje się kolejna śrubka, tylko mniejsza, z małą tuleją. Nasz dysk ma długość osiemdziesiąt milimetrów, dlatego tą małą tulejkę bierzemy i ustawiamy na polu osiemdziesiąt milimetrów, ona tam ładnie wejdzie. Pamiętamy o tym, żeby ten mały ząbek był z lewej strony i suwamy nasz dysk do kieszeni. Bierzemy tą małą śrubeczkę i zakręcamy. Uwaga, minuta ciszy. I dobrze, że nie skręciłem konsoli, ponieważ na ekranie pojawiła się taka oto informacja.